Hej, cześć, jesteście na kanale Wera Vlog. Ja Was zapraszam dzisiaj na kolejnego vloga. Zachęcam do subskrypcji, łapeczki w górę, komentowania, udostępniania. A ja już nie przedłużam, zaczynam. Właśnie jestem w drodze po moje dzieciaczki. Eee, jak widzicie, pogodę mamy bardzo ładną. Ja jestem chora, co zresztą słychać, nie? A przeziębienie jest spowodowane po prostu tym, że jestem osłabiona, ponieważ przyjmuję antybiotyk, no i dlatego. Eee, jak widzicie, chyba już wiosna do nas zawita. Idę sobie w takiej fajnej wiosennej kurteczce. No, <clears throat> no i kotek przebiegł. No, no i może się odezwę do Was później. Mamy środę. Ja jestem właśnie w drodze po dzieciaczki i powiem Wam, że choróbsko rozłożyło mnie totalnie. Idę, bo muszę odebrać dzieciaki z przedszkola, a tak to normalnie cały czas leżę. No, ale mam nadzieję, że to minie zaraz, bo no nie jest fajnie. No, dobra. Lecę i odezwę się później. Mamy popołudnie. Ja siedzę sobie w kłapołóżku, popijając mój naparek z imbirku, cytrynki, imbirku, cytrynki i miodku. I kompletnie nie czuję smaku. Kompletnie. Dzieciaki odebrałam. Ledwo doszłam do domu, ale od razu się położyłam i leżałam. No i gorączkę cały czas mam. No i próbuję ją zbijać, ale to nic nie daje. Więc leżę. I jutro też pewnie będę leżeć i pojutrze też będę leżeć, sobie w sobotę wstać pełna siły, werwy i ochoty. W sobotę? W piątek. Kurde, dni mi się mylą. Żeby wstać pełna werwy, siły i ochoty, żeby pójść do pracy. Na razie się na to nie zapowiada. A wiecie, też pracuję z klientem i nie chcę też pozarażać innych klientów swoją grypą, bo ta grypa jest tylko moja. Wiem, gadam od rzeczy. No. I strasznie mam popękane usta przez to smarczenie. Masakra. Tak w ogóle, o Boże. Takie opuchnięte, co najmniej takie glony. Mm. Okropnie mam wysuszone to. Nie tyle, że wysuszone, co raczej poranione i opuchnięte przez smarczenie. No. Pewnie się zastanawiacie, po co się tym dzielę. Ano dlatego, że takie dni też są. Już to wam mówiłam w poprzednim vlogu, że nie zawsze jest fajnie, słodko, pierdząco, kolorowo.
Że właśnie jest też tak. I to się musi wydarzyć, żeby potem było okej. No. Także kłapouszek tak melduje się na pokładzie. Takie gadanie totalnie z dupy. Dobra, lecę się kurować. Odezwę się, może jak się już lepiej poczuję. Mamy piątek. Ja jestem właśnie w drodze po moje dzieciaczki. Jak widzicie, wyglądam trochę lepiej, ale jeszcze nie jest to, co bym chciała. Nawet jest dosyć na tyle ciepło, że po prostu wyszłam w samej bluzie. Pogoda jest tak fajna. Uff, zrobiłam obiad właśnie. Wiem, wiem, powinnam leżeć, ale musimy coś jeść. Więc yy, obiad zrobiłam i teraz lecę do dzieciaków. W ogóle co mi się stało tutaj, w ogóle tu, tu. Co to, co to jest? Ja gdzieś tam rozumiem, że to jest od smarczenia i w ogóle, ale tu wszystko, tutaj jakaś opryszczka mi wyskoczyła, tu, teraz to widać, tu, około nosa, no masakra. Ale se spróbuję posmarować to jakimiś maściami. Zobaczę, coś tam w domu może mam. No. No co to ma być? To jest tylko od chusteczek tak naprawdę. Od smarczenia w nos. No, dobra. Lecę. Odezwę się później. Właśnie tak sobie stoję. Zajadając pierś z kurczaka. Kotlecika. Ale mam bardzo ładną pogodę w ogóle. I w ogóle z tym to jest jakaś masakra. Ja już się dowiedziałam dlaczego. Przez wirusa. Ale nie, nie korona wirusa. Nie, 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 bo test robiłam i był negatywny. Po prostu jakieś wirusowe gówno się przypamiętało i sprawiło, że właśnie wyglądam tak, jak wyglądam. Nie wygląda to za ba-, nie wygląda to dobrze, ale dostałam, kupiłam w aptece jakąś maść na to, więc sobie tym smaruję. Ale wiecie, co sobie pomyślałam? Że to jest idealny moment, żeby wam powiedzieć, co tak przed wami ukrywałam. Ukrywać już tego nie mogę, ponieważ robi się tego tak dużo, że już będziecie widzieli po przybitkach, co to jest. Albo może, wiecie co? Dam wam zagadkę i sami znajdziecie. I sami odpowiecie w komentarzu, o co chodzi, co to jest. Ja wam teraz daję podpowiedzi, a wy w komentarzu napiszcie, co to jest. Dobra? Możemy się tak umówić? No, no to ja już idę i wam pokazuję.
Podpowiedzi zostawione. Teraz wasze zadanie polega na tym, żeby w komentarzu napisać, co to jest. No, a ja specjalnie nie będę mówić. I będę lecieć dalej, działać. Muszę sobie posmarować, pokażę wam maść, jaką dostałam w aptece na to coś. Boli niemiłosiernie. Ale maść to jest jakieś Medigel na usta. No i gdzieś tutaj właśnie w tych okolicach. No i sobie smaruję tym. Teraz będę sobie posmaruję jeszcze raz. I no. Zaraz do was przyjdę. Dzieci do szkoły i do przedszkola oddane. Ja lecę do domu dalej pakować. E, co prawda do terminu wyprowadzki jeszcze trochę zostało, ale tych rzeczy jest tak dużo, że muszę zacząć to robić teraz. No. A powiem wam, że cały czas smaruję tą taką maścią, którą dostałam od pani w aptece, ale nie widzę, żeby to było coś lepiej. Może przy nosie trochę tak, ale tutaj przy wardze nie jest nic lepiej. Nie wiem, jak to będzie. Będę dalej smarować, zobaczymy, jeżeli nie, to będę musiała z tym gdzieś pójść. Może jakiś antybiotyk jest tutaj na to potrzebny, czy coś. Nie wiem. W każdym razie lecę teraz do domu, dopić moją kawę. No i zacznę pakować kolejne rzeczy. A z wami widzę się później. Mamy środę. Ja sobie właśnie śmigam, tupię, tupię sobie do pracy. <laughs> Jak widzieliście w poprzednich przebitkach, muszę to już w końcu głośno powiedzieć, tak, wyprowadzamy się z tego miejsca, w którym obecnie mieszkamy. I dobrze, że się wyprowadzamy z tego miejsca, w którym obecnie mieszkamy. Bo to, to jest tak zawiła i skomplikowana historia, że lepiej, że szkoda gadać, ale nawet prawnik jest w to zaangażowany. Tak tylko w skrócie. I wyprowadzamy się, nie wracamy do Polski. Jeszcze przynajmniej. Będziemy mieszkać zupełnie gdzieś indziej i, i trochę dalej niż tutaj, bo tutaj jesteśmy praktycznie przy samym, przy samym centrum, a wyprowadzamy się praktycznie na koniec miasta. Więc kawałeczek, żebyście sobie mogli zobrazować, jaki to jest kawałeczek, to moje dzieci będą jeździć autobusem szkolnym.
No, bo to jest około dwóch i pół, trzech kilometra od... Bo sobie mierzyłam. Szłam sobie raz spacerkiem właśnie z tego adresu, w którym teraz jesteśmy, na ten nowy adres. No to wyszło dwa i pół kilometra. A jeszcze licząc te... No dobra, liczmy w zaokrągleniu te trzy kilometry, bo dzieciaki mają jednak trochę dalej do przedszkola i do szkoły. No. Więc szykuje się bardzo duża zmiana. Już coś czuję, że ta wyprowadzka mnie wykończy fizycznie i psychicznie, bo tych rzeczy jest tak dużo, że ja już jestem na tym etapie, że mam ochotę wszystko wywalić. No. Ale to wam będę relacjonować na bieżąco, żebyście byli na bieżąco. Teraz lecę jeszcze do Rewe po jakieś pitku do pracy i no, odezwę się później.
Mamy czwartek, jest około szóstej trzydzieści rano. Ja sobie siedzę, popijam kawusię i powiem wam, że już nie mogę ukrywać tego kipiszu. Tam bardziej to, tam nie, ale bardziej mi chodzi o tamto. No, także wyprowadzka nabiera rozmachu. Co prawda do samego terminu wyprowadzki mamy jeszcze trochę czasu, bo yy, do czerwca. Się pewnie zastanawiacie, po co ja już w marcu pakuję. A to dlatego, że po pierwsze tego jest dużo. Po drugie, w maju mam plany, a do końca maja musimy oddać klucze. Więc dlatego. No i już powoli będziemy chcieli sobie nosić te rzeczy do nowego domu. No, dlatego to jest teraz pakowane, a w niedzielę odbieramy klucz od garażu. Bo będziemy na razie wszystko to składować w garażu, a potem będziemy, jak już się tam wprowadzimy, będziemy wprowadzać do góry. No. Więc dlatego teraz to szybko pakuję. Wszystko pakuję. I już jakieś tam kubki, bo kubków mamy potąd. Więc jakieś kubki, talerze dzisiaj będę pakować. To jakieś takie rzeczy jak, nie wiem, naczynia żaroodporne, no bo nie planuję w najbliższym czasie nic takiego, na przykład jakieś zapiekanki czy coś. No. Więc yy, takie rzeczy są pakowane i potem będą wynoszone.
Ale jeszcze pokażę wam hita. Zamówiłam folię bąbelkową, nie? Bo potrzebuję właśnie do pakowania jakichś takich szklanych rzeczy. I zamówiłam pięćdziesiąt metrów folii bąbelkowej. I pokażę wam, jak to wygląda. Proszę bardzo. pięćdziesiąt metrów folii bąbelkowej. Yy, zamówiłam.
Ponieważ pakuję takie wrażliwsze rzeczy typu kubki, jakieś ramki na zdjęcia, coś tego właśnie, żeby były w takiej... No, żeby po prostu były zabezpieczone, jak się będziemy przeprowadzać, żeby się z tym nic nie stało w trakcie transportu. No i zamówiłam pięćdziesiąt metrów. I y, pomyślicie sobie, to, to, to nienormalna. No, jestem nienormalna, ale mało tego, na początku chciałam zamówić sto metrów, ale potem sobie tak pomyślałam, że sto metrów to może być troszeczkę za dużo. No więc zamówiłam pięćdziesiąt. No i widzicie, te pięćdziesiąt metrów folii bąbelkowej. Wczoraj jak to zobaczyłam, myślałam, że ze śmiechu padnę. Ale grunt to mieć odpowiedni zapas folii bąbelkowej, a ja będę, właśnie potrzebuję dużo folii bąbelkowej, między innymi na to zdjęcie. Jedno zdjęcie już schowałam w ramkę, no i po prostu, żeby takie wrażliwsze rzeczy zabezpieczyć. No. Tak tylko chciałam powiedzieć, że kupiłam pięćdziesiąt metrów folii bąbelkowej. <laughs> Dobra, odezwę się później. No i może będę kończyć już tego vloga. Fajnie się do Was gadało. Mam nadzieję, że Wam się fajnie mnie słuchało. Wybaczcie za to, co mam tutaj na tej twarzy, ale po prostu no, próbuję to jakoś zaleczać różnymi sposobami, ale może po prostu samo ze sobą, musi to sobie samo tak poleżeć. Im bardziej to gdzieś tam próbuję podleczyć, tym jest gorzej, więc wybaczcie za to. No i będę kończyć, będę się z Wami żegnać. Widzimy się w następnym vlogu. Zachęcam jeszcze raz do łapeczki w górę, do subskrypcji i napiszcie mi koniecznie w komentarzu, chociaż już wiadomo, o co chodzi, ale jeżeli nie, no to możecie napisać w komentarzu komentarz wyprowadzka, albo przeprowadzka, albo yy, zostawić, nie wiem, domek, emotkę domku w komentarzu. No, a my widzimy się w następnym vlogu. Do zobaczenia. Pa, pa.